Oglądasz filmy i seriale, ale nie chcesz płacić pełnej ceny za abonament w popularnych serwisach streamingowych? Nikt z rodziny lub znajomych nie chce się złożyć na wspólną subskrypcję? Możesz skorzystać z Gamsgo. Kupisz tutaj za ułamek ceny abonament na popularne serwisy streamingowe takie jak Netflix, HBO czy nawet ChatGPT, Spotify i wiele więcej. Skorzystaj z linku poniżej i wprowadź kod promocyjny, aby kupić subskrypcję współdzieloną za ułamek ceny. Jeśli chcesz zaoszczędzić, to dobra okazja.
Od zarania dziejów mężczyźni byli znani z tego, że częściej niż kobiety popełniają brutalne zbrodnie. Jednak kiedy kobiety decydują się zboczyć z utartych ścieżek społecznych norm i pójść własną, mroczną drogą, konsekwencje bywają nieprzewidywalne. Jeszcze bardziej szokujące okazują się ich reakcje, kiedy ogłaszane są wyroki za te czyny. W dzisiejszym filmie poznasz wstrząsające reakcje 15 kobiet skazanych na dożywocie. Żeby YouTube znowu nie ograniczył zasięgów, jak zawsze, zostaw łapkę w górę oraz napisz komentarz dożywocie, a przypnę ci serduszko. Bonnie Duarte była zalana łzami i przepełniona żalem, gdy w lutym 2020 roku błagała sędziego oraz rodziny ofiar o wybaczenie podczas odczytywania wyroku.
At this point, I don't even know who's going to raise my children or if I'm ever going to be able to ever hug them again or talk with them.
W tej chwili nie wiem, kto wychowa moje dzieci, ani czy kiedykolwiek będę mogła je znów przytulić.
No one is to blame but me. I take responsibility.
Nikt nie jest winny oprócz mnie. Biorę na siebie odpowiedzialność, mówiła. Duarte przypieczętowała swój los 29 marca 2018 roku. Prowadząc samochód marki Hyundai Sonata, uderzyła w Toyotę Corollę, która zatrzymała się na czerwonym świetle na skrzyżowaniu Pacific Coast Highway i Magnolia Street. W Toyocie znajdowało się czworo nastolatków. Siła uderzenia spowodowała, że samochód uderzył w słup, zajął się ogniem i spłonął. Zginęli 18-letni Dylan Mack, 17-letnia Brooke Hawley i 17-letni AJ Rossi. Czwarty pasażer, Alexis Vargas, przeżył, lecz doznał poważnych obrażeń i oparzeń. Badanie krwi wykazało, że poziom alkoholu we krwi Duarte wynosił 0,3%, czyli ponad trzykrotnie przekraczał dozwolony limit. Po wysłuchaniu poruszających świadectw rodzin i przyjaciół ofiar, sędzia Sądu Najwyższego Hrabstwa Orange, Gary Peir, skazał ją na 45 lat więzienia za 3 zarzuty morderstwa drugiego stopnia. Dodatkowo uznano ją winną prowadzenia pojazdu pod wpływem alkoholu i spowodowania ciężkiego uszczerbku na zdrowiu Alexisa Vargasa, co zwiększyło karę o kolejne 6 lat. W sądzie Duarte złożyła szczere przeprosiny.
Zmieniam się. Jestem pełna skruchy i żalu. Nie byłam wtedy w dobrym stanie psychicznym ani emocjonalnym. Nie przemyślałam konsekwencji. Wiem, że żadne słowa nie przyniosą ukojenia. Przepraszam za tę egoistyczną decyzję. Jednak słowa te nie ukoiły rodzin ofiar. Twoimi czynami skazałaś nas na nasze własne więzienie. Jesteśmy uwięzieni w piekle, którego nie możesz sobie wyobrazić, powiedziała Rainey Mack, matka Dylana. W kwietniu 2013 roku 75-letnia Sandra Lane, mieszkanka Detroit, zalała się łzami, kiedy sędzia odczytywał jej wyrok za zabójstwo drugiego stopnia. Dlaczego ciągle strzelałaś? Padło pytanie podczas ogłaszania decyzji. Lane została skazana na od 20 do 40 lat więzienia stanowego w Michigan. Był to wstrząsający widok dla wszystkich obecnych na sali, gdy emerytowana nauczycielka usłyszała, że prawdopodobnie spędzi resztę życia za kratami. Co zaskakujące, córka Lane, Jennifer Hoffman, przyjęła wyrok z ulgą, a nawet z aprobatą. Podczas rozprawy błagała sędziego, by wymierzył jej matce maksymalną karę. Powód był dramatyczny. Ofiarą strzałów Sandry Lane był 17-letni syn Jennifer, Jonathan Hoffman. Innymi słowy, Lane została skazana za zamordowanie własnego wnuka. Według doniesień Jonathan mieszkał z babcią od 2011 roku, kiedy jego rodzice, Jennifer i Michael Hoffman, sfinalizowali rozwód. Lane tłumaczyła ławie przysięgłych, że martwiła się o narkotykowe skłonności Jonathana oraz jego niepokojące towarzystwo. Nie były to obawy bezpodstawne. W marcu 2012 roku policja interweniowała w domu Lane po zgłoszeniu o awanturze rodzinnej pomiędzy nią a wnukiem. Sprawę potraktowano jednak jako błahą sprzeczkę i nie postawiono zarzutów. W tym samym miesiącu Jonathana zatrzymano za posiadanie marihuany oraz akcesoriów narkotykowych. Nastolatek został ukarany 93-dniowym wyrokiem w zawieszeniu i objęty 12-miesięcznym dozorem kuratora. Lane relacjonowała później, że Jonathan wpadł w furię, kiedy wyszło na jaw, że ma pozytywny wynik testu na obecność syntetycznej marihuany, znanej jako K2 lub Spice. Wracając ze szpitala, kobieta musiała trzykrotnie zatrzymywać samochód, aby uspokoić wnuka. Po powrocie do domu doszło do gwałtownej kłótni. W kulminacyjnym momencie Lane chwyciła pistolet i oddała w kierunku Jonathana 10 strzałów. Obrońca, mecenas Jerome Sabata, próbował tłumaczyć, że Sandra Lane działała w strachu o własne życie. Ława przysięgłych uznała jednak inaczej i wymierzyła kobiecie być może najgorszy wyrok, jaki mogła sobie wyobrazić.
Kyra Cook, 19-letnia mieszkanka Florydy, razem ze swoją matką stała się w 2018 roku bohaterką nagrań, które obiegły internet. Wszystko za sprawą histerycznej reakcji w Centrum Sprawiedliwości imienia Jamesa Foxmana w Daytona Beach. Cook otrzymała 20 lat więzienia za trzy przestępstwa: kradzież samochodu, usiłowanie kradzieży samochodu z użyciem niebezpiecznej broni oraz ciężkie pobicie. Uznaję cię za winną wszystkich trzech zarzutów i skazuję na 20 lat więzienia stanowego, ogłosił sędzia Foxman. Sprawa rozpoczęła się w marcu 2017 roku, gdy Cook użyła aplikacji randkowej, aby zwabić Emanuela Purcella do South Daytona. Na miejscu Cook i jej chłopak, Kendrick Bass, próbowali ukraść mu samochód. W trakcie szamotaniny Bass postrzelił Purcella, poważnie go raniąc. Początkowo obrona sugerowała, że dziewczyna uniknie więzienia, przyjmując ugodę prokuratury. Kiedy jednak Cook zaczęła twierdzić, że została wprowadzona w błąd przez swojego prawnika, sędzia pozwolił jej zmienić zeznania i zawrzeć nowe porozumienie. Podczas rozprawy Kyra Cook zwróciła się do ofiary i jego rodziny. Przepraszam za swoje czyny. Przepraszam całą rodzinę ofiary. Dzięki nowej ugodzie kara została zmniejszona do 10,5 roku więzienia. Wierzę, że masz w sobie dobro i potencjał. Nie zatracaj tego, powiedział sędzia Foxman. Diana Jean Lovejoy usłyszała wyrok skazujący, ale to, co wydarzyło się chwilę później, zaskoczyło wszystkich obecnych w sali sądowej. Oskarżona spojrzała bezradnie w stronę swojego adwokata, jakby chciała dać do zrozumienia, że decyzja jest niesprawiedliwa.
The allegation that Diana Jean Lovejoy acted willfully, deliberately, and with premeditation within the meaning of Penal Code Section.
Uznajemy za prawdziwe zarzuty, że Diana Jean Lovejoy działała świadomie, celowo i z premedytacją w rozumieniu paragrafu 189 kodeksu karnego. W chwili, gdy odczytywano końcową część wyroku, Lovejoy nagle osunęła się w bok i zemdlała.
Further finding the allegation that Diana Jean Lovejoy was vicariously armed with a firearm within the meaning of Penal Code Section 12022 1A91, dated 11/13/17, signed foreperson.
Uznajemy również, że Diana Jean Lovejoy była pośrednio uzbrojona w broń palną w rozumieniu paragrafu 12.022 kodeksu karnego. Proces musiał zostać przerwany.
To commit murder.
Lovejoy przewieziono do szpitala, gdzie udzielono jej pomocy medycznej. Problemy Diany Lovejoy zaczęły się we wrześniu 2016 roku, gdy wspólnie z Weldenem McDavidem, instruktorem strzelectwa i jej kochankiem, próbowała zabić swojego byłego męża, Grega Mulvahilla. Para toczyła wieloletnią, pełną nienawiści batalię rozwodową, rozpoczętą jeszcze w 2014 roku. Latem 2016 osiągnięto porozumienie. Opiekę nad trzyletnim synem podzielono, a Lovejoy zobowiązano do zapłaty byłemu mężowi 120 tysięcy dolarów. Nieświadomy Mulvahill ani sąd nie wiedzieli, że Lovejoy planowała inaczej. Skłamała McDavidowi, twierdząc, że jej mąż molestował ją i ich dziecko, a następnie miała nakazać mu morderstwo.
1 września 2016 roku McDavid zwabił Mulvahilla w odludne miejsce niedaleko Carlsbad w Kalifornii i oddał do niego strzał z długiej broni palnej. Greg Mulvihill cudem przeżył. Lovejoy została skazana na 26 lat więzienia, a McDavid otrzymał karę od 50 lat do dożywocia. Jodi Arias rozpoczęła swoje wystąpienie w sądzie w Phoenix od szokującego oświadczenia.
That death would bring me untold peace and freedom. That's my personal belief. If I died today, I would be free and I would be at peace.
Wierzę, że śmierć przyniosłaby mi spokój i wolność. Gdybym umarła dziś, byłabym wolna. Jednak kilka minut później zmieniła ton, twierdząc, że musi walczyć o swoje życie. Muszę walczyć o swoje życie tak, jak zrobiłam to 4 czerwca 2008 roku, bo zrozumiałam, jak egoistyczne byłoby uciec od odpowiedzialności za ten bałagan, który stworzyłam.
I fight my life like I did on May 2008, because I realized how selfish it would be for me to escape accountability for this mess that I created.
Arias domagała się ponownego procesu po skazaniu za zamordowanie byłego chłopaka, twierdząc, że pierwszy proces w 2008 roku był niesprawiedliwy. Jednak apelacja tylko na nowo ujawniła skalę jej czynów. W czerwcu 2008 roku Jodi Arias brutalnie zamordowała 30-letniego Travisa Alexandra. Kiedy znaleziono jego ciało w łazience domu w Arizonie, miał ranę postrzałową w twarzy, liczne rany kłute i poderżnięte gardło od ucha do ucha. Panel trzech sędziów stwierdził, że w pierwszym procesie popełniono błędy, ale jednocześnie potwierdził, że istnieją mocne dowody winy Arias. Sama przyznała się do zabicia Aleksandra, jednak jej adwokat twierdził, że działała w obronie własnej. Ława przysięgłych odrzuciła tę linię obrony, lecz nie osiągnęła konsensusu w sprawie kary śmierci, dlatego Arias skazano na dożywocie bez prawa do zwolnienia warunkowego. Do dziś nie mogę uwierzyć, że byłam zdolna do czegoś tak strasznego. Brzydzę się sobą, jestem przerażona tym, co zrobiłam i chciałabym cofnąć czas, mówiła po ogłoszeniu wyroku. Vonda Starr Smith pojawiła się w sądzie w hrabstwie Greene w maju 2018 roku z uśmiechem na twarzy. Znalazła nawet chwilę, aby uściskać swojego adwokata Jana Smitha, zanim rozpoczęła się rozprawa. Jednak kiedy sędzia John F. Dagger Jr. odczytał werdykt, jej wyraz twarzy diametralnie się zmienił. Łzy płynęły strumieniami, których nie była w stanie powstrzymać. Nie trudno zrozumieć dlaczego. Sędzia uznał Vondę Smith winną morderstwa pierwszego stopnia 21-letniej ciężarnej kobiety, Jessie Nicole Morrison, którą zabiła w sierpniu 2016 roku. Ława przysięgłych uznała ją także za winną zabójstwa drugiego stopnia nienarodzonego dziecka Morrison. Obrońca Smith prosił o najniższy możliwy wymiar kary, podkreślając jej niewinność oraz nieposzlakowaną 28-letnią karierę w szpitalu Laughlin Memorial. Jednak sędzia Dagger uznał, że odpowiednią karą będzie dożywocie za zabójstwo Nicole Morrison oraz maksymalny wyrok 25 lat za śmierć jej nienarodzonego dziecka.
Obie kary miały być odbywane równocześnie. Motyw tej tragedii nie był do końca jasny. Istniały nawet przesłanki, że ktoś mógł jej pomagać. Prokuratura była jednak przekonana, że to Smith odpowiada za zbrodnię. Nicole Morrison przez krótki czas spotykała się z synem Smith i miała z nim dziecko. Według oskarżenia Smith była obsesyjnie przywiązana do swojego wnuka i chciała utrzymać z nim stały kontakt. Nie wiadomo, czy Morrison utrudniała jej dostęp, jednak 12 sierpnia 2016 roku między kobietami miało dojść do konfrontacji, która zakończyła się brutalnym morderstwem. Sekcja zwłok wykazała liczne złamania czaszki, siniaki oraz obrażenia zadane tępym narzędziem. Nicole próbowała się bronić, ale będąc w ciąży nie miała żadnych szans w starciu z napastniczką. Michelle Blair stała nieruchomo i bez skruchy obok swego adwokata, gdy w sądzie hrabstwa Wayne poprosiła o dożywocie bez prawa do warunkowego zwolnienia.
Is that you want to plead guilty to count
Sędzia pytał: z informacji, które mam, wynika, że chcesz przyznać się do winy w punkcie drugim.
felony murder.
Morderstwo z premedytacją Stony Blair oraz w punkcie trzecim kwalifikowane morderstwo Stevena Barriego.
Am I correct that you want to plead guilty to those counts?
Czy tak? Tak, odpowiedziała. Koszmar Michelle Blair rozpoczął się w sierpniu 2012 roku, gdy wróciła do domu i zastała najmłodszego syna, Matthewa, w niewłaściwym zachowaniu przy lalce. Gdy zapytała, dlaczego to robi, chłopiec wyznał, że jego starszy brat Steven wykorzystywał go seksualnie. Sama będąc ofiarą nadużyć, Michelle wpadła w szał. Wezwała Stevena do wyjaśnień. Podczas konfrontacji straciła panowanie nad sobą i pobiła go na śmierć. Aby potęgować karę, oblała jego narządy gorącą wodą. Gdy upewniła się, że nie żyje, zapakowała ciało i włożyła je do zamrażarki. 9 miesięcy później odkryła, że jej starsza córka Stony również molestowała Matthewa. Zastosowała wobec niej podobne, choć inne metody kary. Biła i głodziła Stony aż do śmierci. W maju 2013 roku ciało Stony trafiło do tej samej zamrażarki, w której wcześniej leżał Steven. Sprawa wyszła na jaw dopiero w 2015 roku, kiedy Michelle została eksmitowana za niepłacenie czynszu. Najbardziej przerażające w całej historii była jej obojętność i brak skruchy. W trakcie procesu obwiniała ojców dzieci za ich nieobecność i twierdziła, że zabicie ich było słuszne. W wywiadzie dla True Crime Daily oświadczyła, że zrobiłaby to ponownie, gdyby miała okazję.
Hell no. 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 And you feel no remorse for that?
Oglądaj dalej, żeby poznać kolejną ciekawą historię.
I would kill him again.
Roxana Sikorski również nie potrafiła powstrzymać łez, gdy ława przysięgłych analizowała jej sprawę o napaść z zamiarem zabójstwa. Winna szlochała nieustannie, podczas gdy jej matka odczytywała w sądzie emocjonalne oświadczenie.
We desire closure of this matter, but also reason in its conclusion. Roxy was misled and used by an older man.
Chcemy zakończenia tej sprawy, ale także sprawiedliwości.
This has been proven in court.
Roxy została wykorzystana i zmanipulowana przez starszego mężczyznę.
However, nothing will benefit this child by sending her to jail.
Sąd to udowodnił.
She made some poor choices which led her to this conviction.
Jednak żadne dobro nie wyniknie z wysłania jej do więzienia. Popełniła błędy, które doprowadziły ją do tego wyroku. Jeszcze bardziej poruszający był moment, gdy sędzia poprosił Roxanę i jej adwokata o ich własne oświadczenie. Dziewczyna drżącym głosem powiedziała: Chcę przeprosić moją rodzinę za to, że nie byłam córką, jakiej pragnęliście. Obiecuję, że się zmienię. Mimo szczerych przeprosin sąd skazał ją na od 10 do 20 lat więzienia. Prokuratura uznała wyrok za sprawiedliwy, lecz matka Roxany wierzyła, że ława przysięgłych mogła być bardziej wyrozumiała. Roxana miała zaledwie 15 lat, gdy w październiku 2014 roku jej ówczesny chłopak, Michael Rivera, nakłaniał ją, by zabiła swoich rodziców i rodzeństwo. Chciał w ten sposób uniknąć odpowiedzialności za utrzymywanie z nią nielegalnych stosunków seksualnych. Jednak po długich namowach dała się zmanipulować. Jej planem było zacząć od młodszego brata. Chciała poderżnąć mu gardło nożem do filetowania ryb. Na szczęście chłopiec przeżył, bo dziewczyna nie zdołała dokończyć zamiaru, a hałas obudził ich siostrę. Roxana uciekła z domu, a medycy uratowali życie brata. Erika Maybout i Shenita Latrice Cunningham zareagowały w sposób, który przeszedł do historii sal sądowych w Karolinie Południowej. Kiedy w 2009 roku usłyszały wyrok dożywocia, obie kobiety krzyczały, płakały i zemdlały, a ich spazmatyczny płacz wstrząsnął całą salą. Matka Eriki, widząc córkę na podłodze, również nie mogła opanować emocji. Trzeba ją było wyprowadzić. Początkowo widzowie mogli poczuć litość i zastanawiać się, czy kara nie jest zbyt surowa. Jednak ciężar ich zbrodni rozwiewa wszelkie wątpliwości. Trzyletnia Serenity Richardson miała spędzić u nich zaledwie 2 tygodnie. Erika była matką chrzestną dziewczynki, obecna przy jej narodzinach. Jednak wraz ze swoją partnerką skatowały dziecko pasem i plastikowymi wieszakami za to, że miało wypadek przy korzystaniu z nocnika. Serenity zmarła w wyniku odniesionych obrażeń. Nie da się opisać słowami tego, co te kobiety zrobiły tej małej dziewczynce, powiedziała prokurator Elizabeth Gordon. W sądzie obie próbowały przerzucać winę jedna na drugą. Erika twierdziła, że nie odpowiada za śmierć dziecka, a Shenita, że była pod wpływem agresywnej partnerki. Sędzia Diedra Richardson nie dała się nabrać. Ignorowanie odgłosów cierpienia tego dziecka było dla sądu wyjątkowo niepokojące. To uzasadnia wyrok dożywocia. W ten sposób obie kobiety zostały skazane na życie w więzieniu, a ich dramatyczna reakcja stała się jednym z najbardziej poruszających obrazów w historii sali sądowej. Shaina Hubers zachowywała kamienną twarz, gdy składała chłodne przeprosiny swojej rodzinie i wszystkim, którym mogła wyrządzić krzywdę po śmierci swojego chłopaka, Ryana Postona.
Zastrzeliła go sześciokrotnie w 2012 roku. Główna prokurator Michelle Snodgrass była oburzona jej postawą, szczególnie że 21-letnia Hubers ani razu w trakcie procesu nie przeprosiła rodziny ofiary. Ani w jednym momencie nie powiedziałaś, że żałujesz, iż wpakowałaś 6 kul w ciało Ryana Postona. Wręcz przeciwnie, stwierdziłaś, że modlisz się, aby smażył się w piekle. Czy tak nie powiedziałaś? Grzmiała Snodgrass. Hubers była sądzona dwukrotnie i w obu procesach uznano ją za winną. Do powtórnego procesu doszło, ponieważ jeden z ławników pierwszej rozprawy został skazany za przestępstwo. Jednak sędzia Daniel Zalla nie znalazł powodu, by zmienić pierwotny wyrok dożywocia. Twoje działania były skrajnie brutalne i celowo zaplanowane, aby spowodować jego śmierć, podkreślił. Hubers broniła się, twierdząc, że Poston znęcał się nad nią i zmuszał do aktów seksualnych. Dodała też, że niemożność osiągnięcia orgazmu była punktem krytycznym ich relacji. Jednak analiza wiadomości tekstowych między nimi oraz świadectwa znajomych podważyły jej oskarżenia wobec Postona. Adwokat obrony David Eldridge prosił ławę przysięgłych o minimalny wyrok 20 lat, argumentując, że jego klientka była niedojrzała psychicznie. Sędzia jednak nie znalazł uzasadnienia dla tej linii obrony i wymierzył jej maksymalną karę – dożywocie. Tatiana Fusari, 30-letnia matka z Michigan, nie mogła uwierzyć w to, co usłyszała. Płakała nieustannie, a jej mąż i wspólnik w zbrodni, Seth Welch, siedział z rozdziawionymi ustami, nie dowierzając.
They're alleging that you murdered young Mary Welch. That is a charge called homicide, felony murder.
Oskarża się was o zamordowanie Mary Welch.
It is life without parole.
To przestępstwo kwalifikowane jako morderstwo z premedytacją, zagrożone dożywociem bez możliwości wcześniejszego zwolnienia, oznajmił sędzia Paul Denfeld 15 października 2021 roku.
It requires a DNA sample to be taken upon arrest, which is often like a cotton swab in the inside of your cheek. The second offense that you're both charged with is called child abuse in the first degree, where they're alleging you knowingly or intentionally caused serious physical harm to a child.
Małżeństwo zostało uznane za winne dwóch przestępstw: morderstwa z premedytacją i znęcania się nad dzieckiem pierwszego stopnia.
They're talking about this Mary Welch. It is a felony, possible penalty up to life imprisonment.
Na początku rozprawy Fusari nie przyznała się do winy, lecz w końcu zgodziła się, by to ława przysięgłych zdecydowała o jej losie. Według prokuratury Tatiana Fusari i Seth Welch przez wiele dni świadomie odmawiali swojemu 10-miesięcznemu dziecku jedzenia. W ciągu całego życia dziewczynka przybrała zaledwie pół kilograma. Sekcja zwłok potwierdziła, że przyczyną śmierci była skrajne niedożywienie i odwodnienie. Ratownicy, którzy przyjechali 2 sierpnia 2018 roku, ze zgrozą zauważyli, że twarz niemowlęcia była zapadnięta, a policzki i oczy zapadły się w czaszkę. Fusari próbowała zrzucić winę na męża, zeznając, że znęcał się nad nią fizycznie i psychicznie, a nawet groził bronią. Jej adwokat Damen Nuncio argumentował, że wieloletnie maltretowanie uczyniło z niej cień człowieka, niezdolny do właściwej opieki nad dzieckiem.
Jednak sekcja zwłok nie pozostawiała wątpliwości. Dziewczynka nie otrzymywała odpowiedniego pożywienia. Sędzia Denfeld skazał Tatianę Fusari na dożywocie za zabójstwo oraz na 15 do 30 lat więzienia za znęcanie się nad dzieckiem. Zasądzono również opłacenie kosztów sądowych. Jej mąż, Seth Welch, otrzymał identyczny wyrok, dożywocie bez prawa do przedterminowego zwolnienia. Elizabeth Escalona to skazana przestępczyni, która w zimnej krwi zamordowała swoją dwuletnią córeczkę, Jocelyn Cedillo. Słynąca z okrucieństwa zabójczyni dzieci, wyglądała na obojętną, gdy funkcjonariusz eskortował ją na wyznaczone miejsce w sali sądowej. Jednak wkrótce jej kamienna twarz pękła. Elizabeth wybuchła niekontrolowanym płaczem, gdy pokazano jej zdjęcia obrażeń, które zadała Jocelyn. Widok Escalony płaczącej nad własnymi czynami mówi wszystko o barbarzyńskich i odrażających rzeczach, jakie zrobiła swojej córeczce we wrześniu 2011 roku. Podczas rozprawy Elizabeth była niezwykle krytyczna wobec samej siebie i nazwała się potworem. Biłam ją, kopałam bez przerwy. Nie zasługiwała na to. Tylko potwór tak robi, mówiła. Sędzia Larry Michie skazał Elizabeth Escalone na 99 lat więzienia. Przyznał, że w przeszłości była ofiarą przemocy seksualnej, co mogło wpłynąć na jej psychikę. Podkreślił jednak, że nawet to nie usprawiedliwia faktu, iż matka zmasakrowała własne dziecko w taki sposób. Prokurator hrabstwa Dallas, Aaron Price, zwrócił się do niej wprost. Bestialsko pobiłaś swoje dziecko na skraj śmierci. Policja potwierdziła, że Elizabeth straciła panowanie nad sobą, gdy Jocelyn ubrudziła się w spodnie. Świadkowie zeznali, że biła córkę różnymi przedmiotami, a nawet przykleiła jej dłonie do ściany. Według raportów medycznych atak spowodował poważne obrażenia mózgu oraz liczne urazy fizyczne. Zapytana o komentarz, Elizabeth powiedziała tylko: nie mam nic do powiedzenia, tylko Bóg może mnie osądzić. To wszystko, co mam do powiedzenia.
I'm sorry that my acts of self-defense ended up in horrific I take full responsibility for my actions them for me.
Eileen Wuornos, która zanim trafiła do więzienia za morderstwa, była wielokrotnie aresztowana za mniejsze przestępstwa, takie jak napady z bronią, kradzieże samochodów czy fałszowanie czeków.
I am sorry for all the pain that my actions have caused. I am prepared to die if you say it is necessary.
Prowadziła życie prostytutki, a między 1989 a 1990 rokiem zamordowała co najmniej 7 mężczyzn, twierdząc, że działała w samoobronie. Ława przysięgłych była innego zdania. Wyrok w sprawie numer 9 1 4 6 3 9 6 7 2 5 diametralnie różnił się od spokojnych słów, które wygłosiła chwilę wcześniej. Wpadła w szał, atakując sędziego i wszystkich obecnych. Krzyczała: dziękuję, pewnie zobaczycie, będę w niebie, podczas gdy wy będziecie gnić.
I sentence you in case number 91-463 to death for the murder of Troy Burress, case number 91-304.
Niech wasze żony i dzieci Wuornos została stracona w 2002 roku przez podanie zastrzyku śmiertelnego.
I sentence you to death for the murder of Charles Humphreys, case number 91-112, Citrus County case number.
Przed egzekucją powiedziała: żegluję z rokiem.
I sentence you to death for the murder of David Spears.
Wrócę jak w Dniu Niepodległości z Jezusem 6 czerwca, jak w filmie Wielki Statek Matka. Wrócę. Kamila Gaetz zachowywała się obojętnie podczas rozprawy w marcu 2014 roku. Przewracała oczami i prezentowała lekceważący język ciała, gdy sąd skazał ją na dożywocie za zamordowanie swojego chłopaka Marcela Hilla wiosną 2012 roku.
Basically, at trial, the way I was portrayed, everything, mostly everything was lies.
31-letnia kobieta zaprzeczała winie, twierdząc, że prokuratura kłamała.
There was a little bit of truth, but mostly I was convicted off lies.
Na procesie prawie wszystko, co o mnie powiedziano, było kłamstwem. Była odrobina prawdy, ale głównie skazano mnie na podstawie kłamstw, upierała się. Sędzia John McBain z sądu w hrabstwie Jackson był oburzony jej beznamiętną postawą i brakiem skruchy. Gaetz tłumaczyła, że w nocy obudził ją dźwięk tłuczonego szkła, a w ciemności wzięła swojego partnera za napastnika. Chwyciła lampę i uderzyła nią w atakującego, a potem, według własnych słów, upadła na ziemię i sięgnęła po nóż, którym ugodziła go w klatkę piersiową co najmniej 3 razy. Ława przysięgłych nie uwierzyła w tę wersję wydarzeń. Sędzia podsumował. Rozprułaś go jak rybę, byłaś bezwzględna, dźgałaś, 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 aż nie żył. Wyrok dożywocie. Shelby Isaac nie była w stanie unieść ciężaru wyroku, który ogłosił sędzia James Lamy. Jej prawniczka próbowała ją uspokoić, klepiąc po plecach, jednak gdy tylko padły pierwsze słowa wyroku, Shelby wybuchła płaczem i osunęła się na podłogę. W tle słychać było rozpaczliwe krzyki kobiety, prawdopodobnie matki skazanej. Sędzia nie przejął się jednak tą dramatyczną sceną. Kontynuował czytanie wyroku, nie okazując emocji, nawet gdy pracownicy sądu próbowali ocucić Shelby, zanim przewieziono ją do szpitala. Każdy, kto obserwował tę emocjonalną rozprawę, mógł poczuć litość wobec 18-letniej Isaac. Jednak jej czyn był na tyle poważny, że zasłużyła na 30 lat więzienia, a być może i więcej. Historia zaczęła się w styczniu 2016 roku. Shelby zastrzeliła współwłaściciela lokalnego salonu fryzjerskiego Ediego Tate'a Juniora oraz jego ciężarną partnerkę, Edue Thomas. Isaac była stałą klientką tego biznesu, lecz 22 stycznia 2016 roku doszło do konfliktu. Według jednej wersji próbowała odzyskać pieniądze za zakupione wcześniej przedłużenia włosów, według innej usiłowała je ukraść. Cokolwiek się wydarzyło, prokuratura ustaliła, że Shelby oddała strzały w stronę Ediego i Edui na Westchester Circle. Eddie zginął na miejscu, a Edua została przewieziona do szpitala, gdzie wkrótce zmarła wraz z nienarodzonym dzieckiem.
Shelby Isaac została skazana za morderstwo pierwszego stopnia Ediego Tate'a oraz za nieumyślne spowodowanie śmierci nienarodzonego dziecka Edwy. W toku śledztwa przesłuchano również jej znajomą, Victorię Say, która pomagała Shelby uciec z miejsca zbrodni.